Opinie i informacje w następnym programie pół żartem, pół serio są sponsorowane przez B C N Productions i należą do redaktora programu Barbary Choroszy i gości, a niekoniecznie Alliance Communications Incorporated.
Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma i w czwartkowym wydaniu programu Pół żartem, pół serio kłania się pięknie Barbara Choroszy. Drodzy Państwo, wtorkowe tajemnice świata minione troszkę poruszyły co niektórych z Państwa sumienia, jeśli chodzi o zbliżające się zaprowadzenie na całym świecie tak zwanego kodeksu alimentarius, czyli kodeksu żywnościowego. Państwo, którzy nie dysponują, nie mają jeszcze możliwości podróżowania po sieci intergalaktycznej, czyli po internecie, prosili o kilka słów y, więcej na temat owego kodeksu, który ma być zaprowadzony od pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. A zatem dzisiaj o kodeksie alimentarius, samobójstwie zachodniego świata, kodeksie narzuconemu całemu światu z inspiracji, no cóż, taka jest prawda, koncernów farmaceutycznych i norm dotyczących żywności, dodatków do niej, które ograniczyć mają swobodę ludzi w zakresie odżywiania się i ochrony zdrowia naturalnego. W powołaniu się na opracowanie Reglajta i zapisków y, książki pod tytułem Herezje przeciwko postępowi i innym iluzjom Johna Graya, profesora europejskiej myśli w Londyńskiej Szkole Ekonomicznej, który między innymi jako motto napisał tak: Nie jesteśmy panami swoich własnych wynalazków. Wpływają one na nasze życie w sposób niepodlegający naszej kontroli i często tego nie rozumiemy. Dzisiejszemu, dzisiejszy świat to ogromne laboratorium, w którym przeprowadza się jednocześnie liczne eksperymenty. Drodzy Państwo, numer do studia siedem zero osiem kierunkowy pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa, numer do biura programu siedem siedem trzy sześć dwa pięć czternaście zero dziewięć i mój adres elektroniczny Barbara Choroszy at yahoo kropka com. Stacji W P N A możecie Państwo słuchać w internecie pod adresem w w w kropka w p n a czternaście dziewięćdziesiąt a m kropka com. Natomiast wszelkie tematy tajemnic świata są rejestrowane i dostępne na stronach internetowych Misji Faraon i projektu Cheops, czyli w w w kropka mission pharaoh kropka com i projekt myślnik cheops kropka com. Powracamy już do zapowiedzianego tematu Codex Alimentarius. Na podstawie Na podstawie opracowania Regalite'a, którego możecie Państwo całość publikacji obejrzeć, najlepiej przeczytać i przemyśleć na stronie internetowej, internetowej reg, reglight at yahoo kropka com. I cóż, nie traćmy czasu, przejdziemy sobie do Kodeksu Alimentarius, tak zwanego chorobowego biznesu. Co pisze autor? Pisze nic innego jak to, że Kodeks Alimentarius jest międzynarodową inicjatywą, która zasłynęła jako atak na ludzkie dobre samopoczucie, będący produktem ubocznym zuchwałej intrygi mającej na celu zysk. Pokazuje w ekstremalnej formie samo niszczącą siłę korporacyjnej, neoliberalnej cywilizacji, która ukształtowała przez ostatnie dwieście lat globalną społeczność. Kodeks Alimentarius reprezentuje przemyślaną strategię zastąpienia naturalnych zasobów żywienia i leczenia agresywnymi naukowymi i technologicznymi eksperymentami, które udają postęp medyczny i ekonomiczny. Kluczem do jego sukcesu jest ukrycie pod płaszczykiem rozległych międzynarodowych instytucji zagrożenia, które przypuszczalnie dotknie środowisko naturalne, systemy ekologiczne i ludzkie zdrowie. Strona internetowa Fundacji doktora Rata. Wielu z Państwa oglądało te strony i bardzo dobrze, więc informację ma głęboką. Jest na dzień dzisiejszy najpewniejszym źródłem informacji na temat tej skomplikowanej i zagmatwanej pajęczyny międzynarodowych powiązań, które przekazują władze rozstrzygnięciom zawartym w kodeksie. Próbuje prostować błędy, jakie występują w chybionych stwierdzeniach na innych stronach nastawionych krytycznie do kodeksu, które ponoć mobilizują poinformowaną i aktywną opozycję. To ukazuje trudności, z jakimi boryka się przeciętny konsument będący ostateczną ofiarą postanowień kodeksu Alimentarius. Strona oznajmia, że kodeks jest najważniejszym politycznym polem walki, na którym toczy się wojna o to, kto będzie sprawował kontrolę nad zasobami żywności od farmy do widelca. Wskazuje, że światowe władze i przedstawiciele wielkiego biznesu przekształcają tę wojnę w zawiłą sieć. Ich najważniejszymi celami są handel i zysk, nie ludzkie zdrowie. W rezultacie wolność wyboru, zdrowie i środowisko stają się zagrożone. Zdaniem fundacji, cytuję, właściwe żywienie i zdrowie zagrażają interesom chorobowym przemysłu farmaceutycznego, ponieważ zmniejszają zapotrzebowanie na syntetyczne lekarstwa. Żywność pozbawiona pozostałości po pestycydach, sztucznych dodatków i innych trujących środków może być z definicji wytwarzana jedynie w przypadku zmniejszenia globalnego użycia lub W przypadku, w idealnych warunkach całkowitej eliminacji tych chemikaliów. Jest to jednak sprzeczne z interesem przemysłów farmaceutycznych i chemicznych, które produkują te substancje, gdyż skutkowałoby to niższymi zyskami, lepszym zdrowiem całej populacji ludzkiej, a w konsekwencji spadkiem spożycia syntetycznych leków. Szeroki zakres działań Komisji Kodeksu Alimentarius stwarza potencjalne zagrożenie dla przyszłego zdrowia ludzkości. Grozi nam świat, w którym dostęp do bezpiecznej żywności i efektywnych dodatków do naszej diety będzie ograniczony i poddany kontroli interesów przez przemysłu farmaceutycznego i chemicznego całkowicie. Strona fundacji doktora Rata, Rata pisze się przez T H, T H, Rath, wyjaśnia, że Komisja Kodeksu Alimentarius jest główną światową organizacją składającą propozycje i konsultowaną przez dyrektorów generalnych Światowej Organizacji Zdrowia i Organizacji do Spraw Żywności i Rolnictwa O N Z w sprawach związanych z wprowadzeniem połączonego programu standardów żywności F A O i W H O. Co dalej następuje? Kodeks ustanawia standardy i wytyczne nie tylko w odniesieniu do zwykłych produktów żywnościowych, ale również witamin, mineralnych dodatków do żywności, zaleceń zdrowotnych żywności organicznej i genetycznie modyfikowanej, ogranicze oznakowania żywności, reklamy, dodatków y, spożywczych i pozostałości pestycydów. Kodeks we wszystkich, kodeks we wszystkich dziedzinach przedkłada interesy ekonomiczne, zwłaszcza przemysłu farmaceutycznego i chemicznego, ponad ludzkie zdrowie. Wytyczne w sprawie witamin i mineralnych dodatków do żywności zostały przyjęte przez Komisję Kodeksu Alimentarius jako nowy globalny standard podczas spotkania w Rzymie w lipcu dwa tysiące piątego roku. Na dzisiaj, jak Państwo wiadomo, to wszystko już jest usankcjonowane i podpisane. <clears throat> Jedynie zebranie miliona podpisów ludzi i wyraźny protest ludzkości na planecie Ziemia może coś zmienić w tych, proszę Państwa, ustanowieniach. Cytuję dalej. Wykorzystują one jako podstawę restrykcyjną dyrektywę Unii Europejskiej w sprawie dodatków do żywności i nakazują ustanowienie restrykcyjnych ograniczeń odnośnie przyjmowania witamin i minerałów. Co więcej, zakazują twierdzenia, że witaminy i dodatki mineralne pozwalają zapobiegać, łagodzić i leczyć choroby. Nie wolno już tego będzie mówić. Biorąc pod uwagę rosnącą liczbę dowodów wskazujących na to, że pozwalają one nie tylko chronić zdrowie, ale również przywracać je, globalne zalecenia mają doprowadzić do tego, żeby sprzedaż produktów, które leczą i chronią zdrowie, stała się wyłączną domeną przemysłu farmaceutycznego. Przez ostatnie lata w centrum zainteresowania kodeksu była żywność organiczna.
Komitet Kodeksu do Spraw Oznaczania Żywności próbuje osłabić światowe standardy organiczne, dążąc do tego, aby dopuściły one stosowanie takich substancji jak dwutlenek siarki, który wywołuje u wielu ludzi reakcje alergiczne, alergiczne, azotyn sodu i azotan sodu, które są potencjalnie rakotwórcze i wywołują hiperaktywność u dzieci oraz powodują wrzody i nowotwory jelit, karageninę. Komisja Kodeksu Alimentarius zezwoliła w swoich wytycznych produkcji, przetwarzania, oznaczania i sprzedaży organicznie produkowanej żywności na stosowanie etylenu, który jest używany do sztucznego dojrzewania owoców i warzyw podczas transportu, a także napromieniowywania. Zgoda na taką organiczną żywność, w cudzysłowie już potem, byłaby krokiem ku akceptacji wymuszonych przez W T O takich samych wątpliwych praktyk w rolnictwie, których obiektem jest obecnie żywność nieorganiczna. A ponieważ żywność organiczna jest droższa od nieorganicznej, wielcy producenci żywności nieorganicznej widzą w tym łatwą okazję na przeniknięcie na rynek żywności organicznej i osiąganie jeszcze większych zysków. Poza tym żywność organiczna jest zdrowsza, gdyż zawiera więcej mikroelementów i związków odżywczych. Wzrost <clears throat> zapotrzebowania na żywność organiczną stanowi zagrożenie dla przemysłu farmaceutycznego i chemicznego. Co więcej, organiczne nasiona nie mogą być zgodnie z kodeksem opatentowane. Obecnie kluczową kwestią, jaką zajmuje się kodeks, jest nałożenie ograniczeń na treści zawarte również w reklamach. Istnieje wielkie niebezpieczeństwo, że reklamowanie legalnie publikowanych, sprawdzonych badań naukowych zostanie całkowicie zakazane, a działania niedochodowych organizacji promujących zdrowie, które kształtują postawy, przekonania i modele zachowań odnośnie dodatków do żywności, będą skutecznie utrudniane. Wzrost popularności dodatków do żywności, naturalnych praktyk zdrowotnych i żywności organicznej zaczął zagrażać przemysłowi farmaceutycznemu, chemicznemu i wielu innym. Przybierająca na sile moda, tak zwana na medycynę naturalną, ogromna ilość teraz już książek, czasopism, stron internetowych, programów telewizyjnych poświęconych medycynie naturalnej pomaga ludziom rozszerzać swoją wiedzę na temat zdrowia i naturalnych sposobów leczenia i chorób. Natura, naturoterapieuci, homeopaci, dietetycy udzielają pomocy zdrowotnej milionom ludzi. Ludzie zaczynają powoli dostrzegać, że wolne rodniki chociażby, które niczym pociski niszczą ludzką strukturę komórkową, są podstawową przyczyną raka, przedwczesnego starzenia, osłabienia układu immunologicznego, artretyzmu, cukrzycy, choroby Alzheimera i wielu przewlekłych schorzeń.
Ciało ludzkie chroni się i broni przed wolnymi rodnikami za pomocą antyoksydantów zawartych w naturalnych, niemożliwych do opatentowania już substancjach. Opatentować można tylko syntetyczne substancje. Z punktu widzenia przemysłu farmaceutycznego na naturalnych produktach nie można już zarobić. Codex Alimentarius dąży do sprzecznego z prawdą uznania antyoksydantów za truciznę i zakazania ludziom ich przyjmowania oraz korzystania z odpowiednich terapii. Gdy naturalne terapie zdrowotne zostaną uznane już za całkowicie nielegalne, jedynymi możliwymi leczenia, możliwościami leczenia będą lokar- lekarstwa chemiczne i operacje, albo naturalne, dawkowane w ilościach oczywiście przefiltrowanych przez y, ustawy kodeksu. Ogromne środki, jakimi dysponują koncerny farmaceutyczne, utrudniają politykom i lekarzom przeciwstawienie się ich interesom. Ta sytuacja uznania, uzasadnia pogląd mówiący, że koncerny farmaceutyczne skutecznie przejęły kontrolę nad amerykańskim Urzędem do Spraw Żywności i Leków, czyli Food and Drug Administration, F D A, oraz podobnymi organizacjami w Europie i w pozostałych częściach świata. Fundacja doktora Rata wydała w maju dwa tysiące piątego roku oświadczenie, w którym przewiduje, że kodeks stanie się największym zagrożeniem dla ludzkiego zdrowia, jakie dotychczas znał świat. Historia nie była jeszcze świadkiem wpływu tak silnej grupy interesów, jaką jest przemysł farmaceutyczny, który otwarcie próbuje osiągnąć wielomiliardowe zyski ze sprzedaży leków kosztem zdrowia miliardów ludzi. Strona fundacji ujawnia strategię, według której kodeks chce zdelegalizować wszystkie niemożliwe do opatentowania naturalne terapie zagrażające opatentowanym syntetycznym specyfikom. Sugeruje, że do konieczności wdrożenia tej strategii przyczyniła się